Nietypowy świat, wykwalifikowany na raty. Ile zysków, a strat, kalkulator dla kumatych. Ilu zostanie bogatych, jak się na łeb zwalą spłaty. Za biurkiem sępy biznesu wykreślają tylko raty. Za pieniądze gonią szmaty, katy zdzierają opłaty. Coś nie tak, taki rap, jakie życie to nie żarty. Zadaję sobie pytanie, czy ten pieniądz tyle warty. Własny brat się odwraca, bo w kieszeni nie ma many. Zabrakło sary za kombinowanie kary. Mi nie widzi się ułożyć, by przed oczami mieć kraty. Tu nie ma raby, ciężko będzie miał słaby. Kasa jest wszędzie, many, many, many. W banku, w kościele, złoto się świeci. Nawet w niedzielę pieniądz szeleści. Najlepiej weźcie poprawkę dzieci. Pieniądz potrafi z bliskich zrobić śmieci. Gniecie do spodu sumienie, weź do łapy kalkulator i oblicz, co się tu dzieje. Kasa, kasa, ja dla szmalu się nie zmienię, dlatego wokół jest jasno, a we mnie dalej pod ziemię. Pliki, pliki, gniecie do spodu sumienie, weź do łapy kalkulator i oblicz, co się tu dzieje. Kasa, kasa, ja dla szmalu się nie zmienię, dlatego wokół jest jasno, a we mnie dalej pod ziemię. Pliki, banknoty, to polski złoty. Jak już masz coś w kielni, nie wydawaj na głupoty. Swoimi ścieżkami koty chodziły, poniosły loty. Sara jest potrzebna, ale nie na łańcuch złoty. Martwych królów podobizny przelane na papierze. Jak ktoś daje za nie kwity, to pewnie więcej zabierze. Nie ma nic za darmo, tak jak wszystkiego nie kupisz. Kolejny paradoks, za który słono zabulisz. Many, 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 złotówki i dolary, euro, funty, jeny albo długi i opłaty. Many, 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 pliki z górnej półki. Spróbuj policzyć tych, którzy sprzedadzą się dla gotówki. Grosze, złotówki, stówki, tysiące. XXI wiek, tutaj się liczą pieniądze. Parcie na złoto, w labiryncie nie zbłądzę. Przeliczaj te pliki, pokaż, czy jesteś ich godzien. Gniecie do spodu sumienie, weź do łapy kalkulator i oblicz, co się tu dzieje. Kasa, kasa, ja dla szmalu się nie zmienię, dlatego wokół jest jasno, a we mnie dalej pod ziemię. Pliki, pliki, gniecie do spodu sumienie, weź do łapy kalkulator i oblicz, co się tu dzieje. Kasa, kasa, ja dla szmalu się nie zmienię, dlatego wokół jest jasno, a we mnie dalej pod ziemię.